Spółdzielnia Socjalna Sposób na Życie została założona w 2013 roku. Jest to pierwsza wielobranżowa spółdzielnia na terenie powiatu nidzickiego. Świadczy usługi w zakresie florystycznym, tworzenia kompozycji kwiatowych, bukietów ślubnych czy strojenia stołów, animacji lokalnej, a także prowadzenia szkoleń oraz wizyt studyjnych z warsztatami. Spółdzielnia bardzo prężnie działa na lokalnym rynku i cieszy się bardzo dobrą opinią wśród mieszkańców miasta i gminy Nidzica. Włącza się w organizację stoiska dożynkowego, pomaga przy organizacji święta plonów, festynów rodzinnych oraz innych wydarzeń okolicznościowych. Największym atutem spółdzielni jest to, że jest podmiotem ekonomii społecznej, który generuje miejsca pracy o wysokiej jakości wykonywanych usług oraz odgrywa bardzo ważną rolę w rozwoju lokalnym. Certyfikat Zakup Prospołeczny został przyznany za usługi: usługa florystyczna, usługa animacji lokalnej, usługa prowadzenia szkoleń oraz wizyt studyjnych z warsztatami.